Sutki męskie i damskie. Z chęcią bym się rozebrał. Protestowali nago w centrum Mexico City, co jest... My już w sumie jakiś czas zaczęliśmy dzień. Mike w przerwie w pracy robi śniadanko. Na masełku będzie omlet? Czy co to będzie?
Na masełku, lekki, puszysty. Omlet może nawet z serem. Na koniec.
Omlet nawet może z serem, czyli
Myślę.
tak na grubo.
<laughs> Dosłownie.
<laughs> Na grubo, na grubo. O, ja się idę ogarniać.
Dosłownie na grubo.
Też pewnie coś zjem. I będziemy działać dalej. No to kochani, z ankiety zagłosowaliście, wygłosowaliście, więc podejmujemy temat nagości w Meksyku i nie tylko. Także na temat tabu nagości. Najpierw w ogóle prosiłbym was, żebyście się zastanowili i lepiej napisali w komentarzu, co myślicie bądź co czujecie, widząc nagą osobę na przykład na plaży. Nie mówię tutaj o plaży dla nudystów, tylko po prostu na plaży. Nagość w sumie tak naprawdę jest takim naturalnym stanem człowieka, bo od początku ewolucji człowiek, niezależnie od warunków, czy było zimno, czy ciepło, zawsze rodził się nagi. Zawsze na początku był nagi. Natura sama z siebie nie wymyśliła nam ubrań, które w pewnym sensie zaczęły nas definiować, bądź być bardziej naturalnym dla człowieka jest być ubranym niż rozebranym. Co jest w ogóle ciekawe, to nawet tak naprawdę, żeby życie, żeby człowiek, żeby nagi człowiek mógł się urodzić, mógł być poczęty, potrzebne jest dwóch <laughs> rozebranych ludzi, co jest bardzo ciekawe i w sumie proste do wyobrażenia sobie. Także jeżeli chodzi o nagość w Meksyku, co jest mega bardzo ciekawym tematem, od tego bym chciał zacząć, to fakt, że widok nagiego człowieka na ulicy w przestrzeni publicznej zwyczajnie Zabiera jakby całą uwagę. Nie zwracamy uwagi, całej uwagi na to, że ktoś idzie ubrany, czy ubrany w jakiś sposób. Jeżeli będzie osoba naga wśród ubranych ludzi, od razu wyróżni się z tłumu, zwrócimy na nią uwagę. I to wykorzystali Meksykanie podczas jednego z protestu, który rozpoczął się przez sytuację, która miała miejsce w 1992 roku w Veracruz w Meksyku, kiedy to gubernator tego stanu przywłaszczył sobie, a tak naprawdę zabrał lokalnym rolnikom ponad 12 tysięcy hektarów ziemi i wsadził do więzienia ponad 100 osób bez żadnych oskarżeń. I dopiero tak naprawdę po 10 latach zwrócenia na siebie uwagi, prób ogarnięcia tej całej sytuacji, Meksykanie stwierdzili, że tak naprawdę nie mają już nic więcej do stracenia i że to jest ich ostatnia, ostateczna broń, czyli nagość. Tworzyli demonstrację, która nazywa się Movimiento de los 400 Pueblas de Veracruz i odbywało się to w Mexico City. I przez 6 lat poszkodowani wraz z rodzinami protestowali nago w centrum Mexico City, co jest w ogóle niesamowite, bo jak byłem 3, prawie 4 lata temu w Mexico City, to poznałem gościa, który również brał udział w tych demonstracjach, który pokazywał mi zdjęcie właśnie całego Mexico City, centrum głównego jakby starego miasta, nie wiem, głównego centrum pełnym nagich ludzi, którzy protestują w imię właśnie tej sprawiedliwości, która jakby została zabrana tamtym ludziom z Veracruz. No i w końcu tak naprawdę 2008 roku, po 6 latach udało się wywalczyć zadośćuczynienie przez Meksykanów. Ale tak naprawdę to nie wszystko, co Meksykanie zrobili, jeżeli chodzi o nagość. Poszli jakby krok dalej, popchnęli dalej, poszli za ciosem i już nie pamiętam, w którym roku zaczęli organizować również manifest dotyczący tego, żeby było więcej rowerów, mniej samochodów. Walczyli z ekologią, zanieczyszczeniami i problemami na drogach za pomocą właśnie również nagości, czyli również zbierali się w tłum, w demonstrację, w manifest i jeździli nago rowerami i takie rzeczy dzieją się tak naprawdę do dziś. Próbują zwrócić swoją uwagę nie przez internet, gazety i tak dalej, znaczy w pewnym sensie również przez to, ale nie przez same ogłoszenia, że o, dzieje się źle, mamy problem, tylko biorą na siebie całą atencję przez to, że nagość jest czymś innym, czymś, o czym się nie mówi. Wykorzystują to, czego ludzie się wstydzą, na co zwracają uwagę do tego, żeby zrobić coś dobrze. No i tak naprawdę dużo krajów i dużo różnych organizacji poszło tym tropem, tym śladem i naprawdę dużo jest organizowanych w różnych miejscach na świecie takich demonstracji nagości czy demonstracji różnych wartości przez pokazanie tej nagości. Więc trochę jest taka no, kwestia sporna z tego powodu, że skoro nagle wszyscy się jakby obnoszą tą nagością, to ona przestaje być już czymś takim tabu, przestaje być czymś złym, czymś innym. Za pierwszym, drugim, trzecim razem może faktycznie o, masa nagich ludzi, o kurcze blade, jest na ulicy. Teraz, kiedy to stało się tak popularne, wydaje mi się, że już większa część osób, a przynajmniej część po prostu osób, patrzy w telewizję czy widzi w gazecie, o, znowu golasy, aha, już nie robi to takiego wow, że oni faktycznie wychodzą jakby przed szereg, krok, krok dalej przed szereg gdzieś tam władzy czy ogólnie systemu. Na czym nagość jest dla mnie? No o tym mogliście usłyszeć już nie raz. <laughs> Staram się często przeplatać przynajmniej temat nagości w swoich filmach i temat nagości, mojej nagości nawet pokazał się raz w TVN-ie, w Dzień Dobry TVN, także gdzieś tam linka rzucę, to będziecie mogli sobie go zobaczyć, cały materiał. Dla mnie tak najprościej, tak jak na samym początku mówiłem, że nagość jest czymś najbardziej naturalnym. Jesteśmy nadzy, jesteśmy naturalni, tak jak mówiłem, nie rodzimy się w ubraniach, nie rodzimy się z tym poczuciem wstydu. Małe dzieci uwielbiają biegać nago. Nie przejmują się totalnie tą nagością. To jest coś jak najbardziej naturalnego. A czym jest dla mnie naturalność? Naturalność wiąże się również z wolnością. Im bardziej jestem naturalny, tym bardziej jestem wolny tutaj, w głowie. Natura, wolność, wolność to naturalność, naturalność to wolność. Staram się przynajmniej na swoich social mediach, może nie wszystkich, na pewno na Instagramie, na TikToku, na czymś tam jeszcze, gdzie się da upychać jakby zdjęcia w różnych miejscach z gołymi, gołymi pośladkami, po to, żeby pokazać, że jestem wolny, że jestem naturalny, że jestem rozebrany. Tak jak przed wami, moi drodzy widzowie, chcę być zawsze rozebrany z różnych szufladek, z różnych ubrań typu maska, że jestem taki, sraki czy owaki. Chcę pokazywać prawdę, chcę pokazywać naturalność i to przed wami robię. To pokazuję przez pokazywanie tych półnagich zdjęć, czyli pokazuję to, że żeby być naprawdę naturalnym, żeby być wolnym, musimy zdjąć z siebie ubranie oceniania, opinie i te wszystkie możliwe maski, które często w życiu codziennym tak naprawdę ubieramy po to, żeby No właśnie, po co? No właśnie, po co, kochani? Więc tak wygląda moja perspektywa. Zadałem na Instagramie pytanie, właśnie to samo, co zadałem pytanie wam, żebyście napisali w komentarzu i zaraz wam przeczytam te komentarze. Natomiast teraz jeszcze poruszę temat, który już kiedyś poruszałem i myślę, że będę go cały czas starał się gdzieś tam wtykać, poruszać, sięgać rad, opinii, perspektyw, a mianowicie sutki męskie i damskie. Ogólnie znam masę, naprawdę setki kobiet, które w pewnym sensie ubolewają nad tym, że czemu facet może chodzić po plaży bez bluzki, tak jak ja teraz wam się pokazuję, półnago tak naprawdę, a na przykład jeżeli kobieta już w wielu częściach świata, na pewno w Polsce, rozbierze się z góry, będzie chodziła topless, to już często ludzie będą na nią patrzeć jak na jakąś, wiecie, no, wypika mi, nie będę przeklinał, nie będę mówił brzydko. I naprawdę nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Proszę, powiedzcie mi. I na tym skończę moją myśl. Tymczasem przeczytam wam to, co Instagram myśli o nagości. I oczywiście to jakoś skomentuję. Także trochę zaczęło padać, kochani, więc chyba pod jakiś daszek pójdę. Natomiast na Instagramie właśnie zadałem pytanie. Widzicie nagą osobę na plaży? Co widzicie i co czujecie? Wolna i ma do tego prawo jak każdy, jeżeli się dobrze z tym czuje. Żeby zobaczyć z przodu. Wolny człowiek. O tobie. Jeśli jest na co popatrzeć, to czemu nie? Że też z chęcią bym się rozebrał. Myślę, o nie, nie jestem sama. Zazdroszczę odwagi. Pierwsza myśl to wow, a druga, że może też się rozbiorę. Nic, myślę tylko, że pooglądam ukradkiem. U nas na plaży chodzimy tylko na FKK, bo tam każdy jest sobą i czuje się wolny. Czuję wolność i luz i podniecenie. Brawo! Brawo, że czuję się swobodnie. Myślę, że taka osoba czuje się wolna po prostu. Czy jest jeszcze ciepła? Twoją dupę zawsze dobrze widzieć. Wstawiłem zdjęcie z pośladkami. Także do czego tu się mogę, kochani, w sumie odnieść, to tak naprawdę fajnie, że widzicie w nagości wolność i to jest mega, mega, mega mnie to cieszy i raduje. Co do podglądania ukradkiem, to nie wiem, czy byliście kiedyś na saunie, czy chodzicie na sauny. Myślę, że warto doświadczyć, jeżeli chcecie mieć taką fajną konfrontację z nagością, pójdźcie sobie na saunę, tam do strefy nagości, tam gdzie trzeba być w saunie nago i nikt się jakby nie krępuje. I wtedy możecie doświadczyć, faktycznie zobaczyć to. W sumie to zależy tak naprawdę od ludzi. Natomiast W strefie nagości rzadko kiedy tak naprawdę jest mały procent momentów, kiedy ktoś by się na was patrzył, jesteście nadzy, ktoś jest nagi, ktoś się na was będzie lampił. Wiecie, tak nie patrzył, lampił. Nie wiem, czy tak się, gdzie to się mówi, na Śląsku się tak chyba też mówi, nie wiem. Ja ze Śląska, z Zagłębia jestem, to nie wiem. Wiadomo, gdzieś tam można czuć, gdzieś tam zerknąć, ale nie będzie to takie, to tak jakbyście zerkali na czyjeś nowe buty. Zdarzyło gdzieś tam mi się, nie przeszkadza, mnie osobiście nie przeszkadza, że ktoś tam zerknie, czy to na moją klatę, czy na stopy, czy gdziekolwiek indziej. Jeżeli to będzie po prostu takie, zwrócimy uwagę i tyle, nic, nic więcej. Fajne jest to, że pierwsza myśl <laughs> to wow, a druga, że może też się rozbiorę. I to jest w sumie fajna myśl z tego <laughs> powodu, że spoko, w sumie taka psychologia społeczna, skoro ktoś może być nagi i w sumie się tym nie przejmuje, to ja też w sumie mogę być, bo jesteśmy oboje nadzy i wtedy nikt nie będzie nam zwracał uwagi na to, że ktoś jest nagi. Have sense, make sense w sumie. Czy zazdroszczę odwagi? Czy bycie... Co jest właśnie tutaj ta odwaga? Czy trzeba być naprawdę odważnym? Ostatnio na live z Mike'em gadaliśmy właśnie o tym, że trzeba być odważnym, żeby się rozebrać. Wydaje mi się, że często właśnie to jest temat, który chcę teraz jeszcze poruszyć, że czemu trzeba być odważnym? Przecież to jest nasze ciało, to jesteśmy my, to jesteśmy najbardziej prawdziwi my w tym właśnie wydaniu. Więc po co nam odwaga, żeby pokazać naszą prawdziwość? Wydaje mi się, że często social media czy różnego rodzaju magazyny, chociaż teraz już się chyba magazynów takich gazet nie czyta, nie wiem, używa się chyba raczej internetu, nie wiem, młody jestem, to tak mi się wydaje. Te taki golden age, pozowane zdjęcia, dobre światło, wiecie, krata, jak zrobię tak, to wiadomo, ale już z tej perspektywy w sumie, no nie jest aż tak perfekcyjnie, wiecie o co chodzi, że zawsze gdzieś jest jakaś ten. I ludzie, którzy nie za bardzo jeszcze są świadomi tego, w jaki sposób robi się zdjęcia, w jaki sposób się pozuje, jak działa Lightroom, <laughs> mogą zwyczajnie się faktycznie zawstydzać, bo nie są idealni. A to wcale nie o to chodzi, żeby być idealnym, bo ideał tak naprawdę nie istnieje. Możemy żyć w przekonaniu, albo wszystko jest idealne, albo nic nie jest. Także wszyscy jesteśmy idealni, kochani. <laughs> Więc chodzi o akceptację własnego ciała. Tu nie trzeba być odważnym. Tu nie chodzi o odwagę. Tu chodzi o akceptację własnego ja, własnego siebie. To jestem ja, mam takie sutki w tą stronę, włosy mi rosną tu, włosy mi rosną na plecach. Okej, to jestem ja, nikt inny. To jestem ja, muszę siebie zaakceptować, bo wtedy, kiedy wy siebie samych zaakceptujecie, reszta nie będzie miała nic tak naprawdę do gadania. Także zapamiętajcie to. Często również słyszę takie argumenty, że czemu nie można rozebrać się właśnie na publicznej na przykład plaży do naga, albo czemu kobiety mają nie zrzucać staników na plaży, jak jest im gorąco, bo Bo dzieci patrzą. I ja wtedy zawsze mówię, to dzieci nie są nagie pod ubraniami. <laughs> I to jest właśnie to takie koło, które gdzieś tam się tworzy w pewnym sensie, że uczymy się nawzajem tego, żeby się wstydzić tego ciała, żeby pokazywać ten taki obraz, że na ciało nie wolno patrzeć, że to jest coś, nie wiem, coś dziwnego, coś, co nie powinno być pokazywane, mimo że każdy z nas jest tak samo nagi pod różnymi ubraniami, którymi próbujemy się w jakiś sposób definiować. No i oczywiście kolejna sprawa to jakby seksualizacja nagości, taka mega seksualizacja, wiadomo, no, miejsca intymne, miejsca... Zaciąłem się, żeby nie... Nie wiem, jak to powiedzieć, kochani, ale i tak to wstawię. Nasze narządy rozrodcze, no faktycznie, no ciężko ich nie seksualizować, ponieważ służą do seksu, prawda? Natomiast służą do seksu podczas seksu, nie służą do seksu podczas nierobienia seksu, więc to jest kolejna sprawa, która jest dosyć taka popularna, przynajmniej w Polsce, jeżeli chodzi o różnego rodzaju media, memy, akcje i w sumie ostatnimi czasy nawet o prawach kobiet gdzieś tam się to odgrywa, a mianowicie, że dużo kobiet na przykład chciałaby się rozebrać, ale boi się, czuje naprawdę silny strach przez to, że ktoś może im zrobić krzywdę na tle seksualnym, przez to, że potem powie, że albo prowokowała, że to kobieta prowokuje swoim wyglądem, że to kobieta prowokuje dekoltem, że to kobieta prowokuje swoim byciem. I teraz, kochani, to tak jak gdzieś tam się mówi w internetach, nie każ córce się zakrywać, tylko naucz syna trzymać siusiaka w kagańcu na smyczy. Także jestem jak najbardziej za tą akcją, żeby więcej tak naprawdę mówić o seksie, mówić o nagości, pokazywać ją, uczyć się podejścia do samej nagości, żeby potrafić tu sterować tym tutaj, żeby sterować to tutaj. I wtedy mogą się naprawdę dziać. I wtedy i seks jest przyjemniejszy, i wtedy można chodzić, patrzeć bez tych takich zwierzęcych instynktów, które tak naprawdę odróżniają nas od zwierząt. Bang. Jesteśmy ludźmi, myślimy, więc myślmy, kochani, myślmy. Także Jestem za tym, żebyśmy wszyscy byli nadzy, rozebrani i z masek, i z ciuchów, wtedy kiedy się da, kiedy czujemy taką potrzebę, żebyśmy nie czuli wstydu, żebyśmy akceptowali to, jak wyglądamy, bo to wszystko jesteśmy my. Naturalni, wolni. Jak macie jakieś pytania, śmiało dajcie znaka w komentarzu. Ja przypominam jeszcze o Patronite, gdzie postanowiłem, że zrobię taką krótką, krótką, zobaczymy czy krótką, krótką akcję dotyczącą mojego komputera. Stwierdziłem, doszedłem do wniosku, że komputer, który mam, no niekoniecznie nadaje się w podróż. Nadaje się do montażu filmów, nadaje się do naprawdę fajnej pracy, do robienia różnych rzeczy, no ale niekoniecznie w podróż, ponieważ waży tam 3,5 kilo prawie i zajmuje 3/4 mojego plecaka. Dlatego chciałbym ten komputer oddać komuś, komu się naprawdę przyda, jakiemuś zdolnemu, młodemu człowiekowi z niekoniecznie bogatego kraju, takim jak jest Meksyk, żeby mogła rozwijać swoje pasje, zainteresowania, które będzie chciała, która na pewno tego użyje. I dlatego na Patronite zrobiłem akcję, że zwyczajnie zbieram na nowego kompa, jakiegoś mniejszego, lżejszego, żeby mi nie zajmował pół plecaka, a ten, który mam, zwyczajnie oddam w ręce jakiegoś młodzieńca bądź młodzieniówy. <laughs> Także wbijajcie na Patronite'a i oczywiście wszyscy patroni zostaną wyróżnieni na filmie, to wszystko postaram się nagrać. Mam nadzieję, że Mike mi w tym pomoże, że znajdziemy odpowiednią osobę, że nagramy to w naprawdę fajnym stylu. Wszyscy patroni, każda złotówka się liczy, więc nawet jak wpłacisz 50 groszy, to i tak, i tak zostaniesz uwieczniony na filmie, zostaniesz specjalne, dedykowane podziękowania. No i na razie tak to wygląda, kochani. Wbijajcie na Instagram, na Patronite, PayPal, zostawcie suba, zostawcie lajka, no i co, no i mówcie znajomym, że taki ktoś jak ja jest. Byłoby miło rozwinąć w końcu kanał do góry, a nie w dół albo w bok. <laughs> Więc trzymajcie się, jeżeli chcecie więcej takich tematów pogawędek, dawajcie znaka i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. To był Jakub Kotuła, Fit on Trip, mówił o nagości.